Witam w kolejnym odcinku, zagrajmy w Poldek Driver Auto Poldek Shadow. 90 koni mechanicznych, śliczne, niebiesiutkie autko. Trasa Shopping Center OS2, czyli jakby drugi typ. Poziom trudności łatwy. Na to wygląda. Chyba Roman troszeczkę zjechał z swojego wysokiego poziomu. Oj, szykuje nam się tutaj długa trasa, 52 od numerki, checkpointy. Ostra wymiana zderzaków tutaj na początku. Biały polonez spycha Romana, nie daje się wyprzedzić. Fioletowy teraz domyka także naszego faworyta. Ruch okrężny, którego nie był świadom Roman i też wjeżdża tutaj dziwnie w krawężnik. Zmiana kamery, pomylenie trasy w ogóle. <clears throat> Co ten Roman wyprawia? Traci cenną pozycję, był drugi prawie, a jest teraz czwarty. Dawno się to już nie zdarzyło, dawno już tego nie było, żeby Roman w taki sposób przegrywał. Dogania już tutaj fioletowego Poloneza, który jest chyba najsłabszy z tych wszystkich. Jednakże niby dogania, ale daleko, dużo mu jeszcze zostaje i wyprzedza go nagle. Prawie wyprzedza, zawadził o niego i w ten sposób się zablokował. Ten zajeżdża, próbuje mu zajechać drogę, nie puścić go przed siebie. Przez chwilę mu się to udawało, ale Roman i tak zawzięcie par do przodu, że i tak go wyprzedził. Teraz jeszcze został mu biały polonez, który jedzie tuż przed nim. Trasa wydaje się być bardzo długa i chwilę potrwa, nim dojedzie do mety, przez co narażony jest na długotrwały stres, w wyniku którego może popełniać dużo więcej błędów, jednakże powinien się skupić i ich unikać, takich jak teraz na przykład wypad z trasy, omijając checkpoint i w ten sposób czerwony polonez obroni pozycję, jednakże za wolno jedzie i Roman go już wyprzedza, nie popełniając tutaj żadnego błędu o dziwo na tym zakręcie. Tutaj przejazd przez pasy i zgubienie się lekkie. Nie wie za bardzo Roman gdzie jechać, ale zdaje się na instynkt, jedzie tak mniej więcej za strzałką. Udaje mu się ujrzeć kolejny checkpoint, wjeżdża w niego, no i jedziemy dalej. Tutaj jeszcze taka, teraz ruch okrężny, wyjazd ruchu okrężnego. No i teraz Roman sobie tutaj na tej pierwszej pozycji spokojnie pomyka ku zwycięstwu, miejmy nadzieję. Przeciwników jak na razie nie widać za nim. Przeciwnicy mają 16 ten, Roman ma 20, teraz jeszcze tutaj dziwnie wjeżdża w tą drogę. Dziwnie, a jednak nie dziwnie, dobrze pojechał. Nie popełniał już tych błędów, co w pierwszym okrążeniu.
I jedzie sobie do przodu. No i teraz przyspieszenie troszeczkę tej monotonnej jazdy. Roman tutaj gna do przodu, niczym koń, tymi swoimi 80 koniami. Mija autobusy, pasy, przejeżdża wszystko, robi wielką przewagę w stosunku do przeciwników. Jest prawie już teraz niedościgniony, wątpię, by ktokolwiek jeszcze go dogonił. Myli trasy, miesza się tutaj, ale i tak przewaga jest 8 odcinków, nawet 9 w tym momencie przez chwilę była. To jest ogromna przewaga, żeby nawet Roman stracił koło, zdążyłby się zatrzymać, wymienić je i ruszyłby dalej i nawet by nie stracił pozycji. Więc teraz już wracamy do normalnego tempa przed samym autobusem, gdzie omal nie rozbił sobie głowy Roman o niego. Dogania fioletowego Poloneza, który gdzieś tam sobie z tyłu jedzie spokojnie. Roman już zdążył go całym okrążeniem nadgonić. Zostało mu jeszcze 4 odcinki do końca trasy. I teraz już tylko zbliża się do zwycięstwa wielkimi krokami. Zmiana kamery na wnętrze i uderza w Fiata 126P. No i maluszek biedny, poszkodowany, obity oraz nasz Roman w swoim bordowym Polonezie też wyobijanym jedzie sobie tutaj po zwycięstwo. Zostały jeszcze tylko 2 odcinki, jeden już widać przed nami, drugi jest też niedaleko. O, bo zaraz za zakrętem. Brawa dla Romana. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie i do usłyszenia.